Żeby było widać, że się tak...
Dobra, to jeszcze raz.
Dobra, no to...
Cześć, z tej strony i Marcin.
Cześć, Ania.
Prowadzimy razem profil Busem podróże małe i duże.
Zarówno na Facebooku, jak i na Instagramie.
Został założony siedem lat temu, kiedy to kupiłem tego oto Volkswagena T trzy. Jest to model z osiemdziesiątego szóstego roku z silnikiem jeden sześć turbo diesel. Jest to wymiatacz prędkości, gdyż na lekkich wzniesieniach już nas tiry wyprzedzają na awaryjkach, ale dzięki temu nie, nie pędzimy, tylko mamy mo-, możliwość podziwiania widoków dookoła, nie śpieszymy się.
Co roku udaje nam się wyruszyć w taką podróż dwu-, trzytygodniową po Europie.
Najdalej, gdzie się udało zajechać tym autobusem, to było w dwa tysiące szesnastym roku, kiedy wyruszyłem z znajomymi na podróż po Europie Zachodniej. Tu udało się dojechać na Gibraltar.
Naszym następnym celem, jakim, jaki sobie obraliśmy w tym roku, jest podróż na inny kontynent.
Od dzieciaka marzyłem, żeby zdobyć Stany Zjednoczone. Stwierdziliśmy, że to jest ten czas, kiedy trzeba to zrobić.
Taki prezent na trzydziestkę.
I stwierdziliśmy, że otworzymy kanał na YouTubie. Skoro już mamy Facebooka, Instagram, prowadzimy go sobie tak rekreacyjnie, nie tak, nie tak komercyjnie, bardziej rekreacyjnie, więc, więc właśnie.
Może nie, nie komercyjnie, tak.
I tak samo będzie ten kanał na YouTubie. W sumie chcemy mieć bardziej pamiątkę z tego wyjazdu, a fajnie by mieć taki cel, jak właśnie opowiadanie o, o przygodach, jakie nas będą czekać, o, pod-, o całej podróży. A jak będą jacyś widzowie, to, to bardzo nam będzie, będzie miło.
Bardzo miło. Chcielibyśmy właśnie być na bieżąco z tym, ponieważ zapewne dużo się wydarzy podczas tych trzech, trze-, czterech miesięcy.
Tak, no bo na tyle wyruszamy.
Tak, tak jest nasz plan i nie chciało, nie chcielibyśmy, żeby nam coś umknęło.
Będziemy kręcić vloga, bądźcie z nami. Dziękujemy.
Dzięki wielkie.